Spróbujmy odbić się w takim razie <clears throat> od tego szerszego kontekstu, a konkretnie od tego, co macie napisane na swojej stronie internetowej, bo tam przekonujecie, że Copernic to inicjatywa, która zmienia otaczający nas świat na lepsze za sprawą energii odnawialnej. Gdybyś mógł rozwinąć ten piękny frazes.
Mhm. Po transformacji cyfrowej, w której rozpoczęła się moja kariera, przyszedł czas na transformację energetyczną, w której spełniam się jako budowniczy biznesu i tutaj nie twierdzę, że biznes lobuje te zmiany na lepsze, ale biznes jest egzekutorem. Czyli kiedy organizacje proekologiczne i politycy na najwyższych szczeblach podejmują decyzję o wycofaniu się z, z paliw kopalnych na rzecz, na rzecz źródeł odnawialnych, no to my przedsiębiorcy bierzemy łopatę i robimy trzysta procent normy, żeby te wszystkie założenia zrealizować. Żeby to zrealizować, trzeba maksymalnie wykorzystać odnawialne źródła energii. Do takich należy słońce. Chcemy do dwa tysiące trzydziestego roku mieć tysiąc farm słonecznych. Do takich należy wiatr. Chcemy dewelopować farmy wiatrowe. Do takich należy też gaz, a dokładnie ekogaz, metanol. Chcemy projektować biogazownię, elektromobilność, czyli stację ładowania pojazdów elektrycznych. To jest ta cała transformacja energetyczna, która, jak twierdzą mądrzejsi od nas naukowcy, no, zmienia świat na lepsze.
Mhm. O tej branży energetycznej przed naszym wywiadem użyłeś takiego ciekawego sformułowania, że jest pudelkowata. Gdybyś to też mógł rozwinąć.
Tylko no, <clears throat> no, mi się wydaje, że nigdy jeszcze energia nie była tak mainstreamowa i tak w, na ustach wszystkich, na pierwszych jakby wiadomościach czy, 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 czy śniadaniówce, ze względu na to, że ludzie odczuwają wzrost cen energii. Jeszcze nie tak bardzo, jakby mogli, ponieważ zaznaczę, iż, iż ceny energii w, ostatnich, w ostatnim roku wzrosły sześciokrotnie, czyli z dwudziestu paru groszy za, za kilowatogodzinę do złoty dwadzieścia, złoty czterdzieści, czyli sześcio-siedmiokrotnie, natomiast przewidywania na przyszły rok już przekraczają dwa złote, czyli dziesięciokrotny wzrost cen energii. Gdyby nie to, że ceny energii w domach są regulowane przez Urząd Regulacji Energetyki, mielibyśmy już naprawdę ludzi na ulicach i demonstracje i rzucanie jajkami, ponieważ no, ludzie by nagle zaczęli zamiast sto pięćdziesiąt złotych płacić tysiąc dwieście złotych na przykład za prąd i jeszcze drugie tyle za ogrzewanie. A takie są realne ceny energii, które gdzieś tam są regulowane przez rząd, czyli rząd dopłaca producentom.
Mhm.
Natomiast te ceny nie są regulowane w biznesie. Stąd dzisiaj już mamy sytuację, w której fabryki się zamykają z powodu cen energii. Już mamy sytuację, w której wielcy wytwórcy zamykają swoje, swoje zakłady z powodu cen gazu.
Co jest spowodowane i zmianami klimatycznymi, czyli emisją C O dwa i zmianami geopolitycznymi, czyli wojna na wschodzie. I to wszystko powoduje, że, że jeżeli te zakłady dzisiaj padają, ludzie tracą pracę, zaraz to wpłynie na wzrost cen żywności, zaraz nie, nie tyle na wzrost cen, ile produkcję żywności, zaraz dojdzie do pierwszego głodu, co już jest odczuwalne w krajach afrykańskich. I to są ogromne, ogromne zmiany, ogromne wyzwania, przed którymi stoi Europa, która dzisiaj się zastanawia, czy swoje ambitne plany związane z energetyką odnawialną wstrzymywać, bo tak jak mówię, wycofanie się z, z paliw kopalnych wynika z wzrostu cen C O dwa, który jest karą za zanieczyszczanie środowiska i ocieplenie klimatu, czy też w obliczu wojny dalej realizować ten program transformacji energetycznej. I dlatego mówię, że ten temat jest dzisiaj na ustach wszystkich, ponieważ ten temat dotyczy już nas, nas wszystkich w tym momencie.
W jaki sposób to wszystko, o czym powiedziałeś w ostatnich minutach, ma wpływ na bieżącą działalność Kopernika? Mianowicie firma ma za sobą trzy tokenizacje. Teraz rozpoczęliście czwartą rundę. Jaka będzie charakterystyka tej rundy? Czy ona się będzie mocno różnić od poprzednich, czy, czy nie?
Tokenizacja to jest dla nas forma A, pozyskania kapitału, czyli kupujesz token. Token to jest jakaś część farmy, która jest tak zaprogramowana, że produkuje ci kilowatogodziny, które możesz sprzedać na naszej giełdzie lub odebrać sobie w domu jako energię lub w stacji ładowania pojazdów elektrycznych. A B jest to sposób na tworzenie społeczności wokół naszej, wokół naszego przedsiębiorstwa energetycznego Kopernik, które powoduje, że no, ci, którzy w nas zainwestowali, prędzej skorzystają z naszych stacji ładowania pojazdów elektrycznych niż, niż na przykład stacji konkurencyjnych, czy zostaną naszymi odbiorcami energii jako klienci końcowi. Więc to nazywamy e-prosumentem, czyli już nie musisz wytwarzać energii na dachu, możesz ją wytwarzać gdziekolwiek i zużywać ją gdziekolwiek, czyli technologia zarządzania rozproszoną energią. No więc, no więc tokenizacja przede wszystkim umożliwiła nam rozwój tego przedsiębiorstwa. W pierwszej emisji pozyskaliśmy niecały milion, drugi kolejny milion, potem kolejny milion, teraz kolejny milion, to, to nawet nie zdążyliśmy wystartować i pozyskaliśmy. Pozyskalibyśmy czterdzieści, pięćdziesiąt i sto milionów, gdyby za tym nadążało tempo wydawania pozwoleń na budowę i budowy tych farm w rzeczywistości. Czyli tutaj my nie dajemy dolnej granicy kwoty, tylko górną, czyli staramy się no, wziąć tyle pieniędzy, ile jesteśmy w stanie rzeczywiście swoją pracą zmaterializować. No i, no i to pokazuje w ogóle, jak ważny to jest trend, że niespecjalnie musimy się reklamować, żeby pozyskiwać kapitał, a barierą oczywiście tu jest administracja, która czasami na pozwolenie na budowę no, trzeba czekać trzy lata, a tylko maksymalnie dziesięć procent ze wszystkich projektów w ogóle dostaje przyłącze, bo jest bardzo słaba kondycja sieci energetycznych, w którą modernizację też się chcemy włączyć. Więc kolejna misja oznacza po prostu kolejny, kolejną farmę. Tych farm chcemy zbudować tysiąc. Będziemy mieli też kolejne misje nie tylko na farmy słoneczne, ale także farmy biogazowe, także farmy wiatrowe, także inne projekty. No i tokenizacja okazuje się dla mnie bardzo wygodną formą zbierania kapitału, dla inwestorów bardzo wygodną formą wypłaty dywidendy, bo do tej pory stosowały się bardzo zbiurokratyzowane obligacje, bardzo zbiurokratyzowane nawet akcje spółek, które wypłacały dywidendę nie zawsze jak, jak, jak trzeba. Więc po prostu jest to nowa forma pozyskiwania kapitału, która doskonale oddaje to, jak działa farma.
Mhm.
I jest, i mamy inwestorów, mamy tokenariuszy, tysiące tokenariuszy, którzy są, są zadowoleni, ponieważ kopią to C K W H, wypłacają, wypłacają zyski. Ten token jakby oddaje to, w jaki sposób w rzeczywistości działa ta farma.
Mhm. Wasza koncepcja biznesowa zakłada, że, że jako firma dajecie inwestorowi trzy możliwości tego, co może zrobić ze swoimi tokenami. Czy mógłbyś trochę opowiedzieć o tych trzech możliwościach?
Trzy możliwości. Kupujesz jakąś część farmy fotowoltaicznej. Najmniejsza farma to jest jeden megawat, która zajmuje powierzchnię półtorej hektara. Najmniejszy udział to jest jedna milionowa część tej farmy, czyli jeden wat peak. Bo jeden wat peak to jest jedna milionowa część megawatowej farmy. No i ten jeden wat peak, pamiętam, dwa lata temu sprzedawaliśmy po cztery złote, teraz już przekroczyła cena dziesięć złotych na, na, na giełdzie, zaś ona wytwarza energię, no bo ten panel fotowoltaiczny produkuje energię, a z kolei energia podrożała, tak jak wcześniej wspomniałem, o siedem, osiem, nawet dziesięć razy, więc kupując ten token możesz właśnie wytwarzać energię. Jeden wat peak wytwarza jedną kilowatogodzinę rocznie przez dwadzieścia dziewięć lat, bo na tyle się dzierżawi grunt.
Mhm.
No i kiedy wytworzysz już tą kilowatogodzinę, czyli w twoim portfelu, gdzie masz Bitcoin, Ethereum, masz też te panele, które wytwarzają ci kilowatogodziny, no to ty, Kuba, możesz z tymi kilowatogodzinami zrobić trzy rzeczy. A, sprzedać na giełdzie, czyli zarabiać, bo my to w twoim imieniu sprzedajemy w rzeczywistości do dystrybutorów, którzy nam płacą i wtedy my po prostu dzielimy się tymi zyskami, skupujemy ciebie to C K W H, czyli A, możesz sprzedać na giełdzie, B, możesz zapłacić rachunki w domu za prąd, C, możesz odebrać stacji ładowania pojazdów elektrycznych. Natomiast ludzie teraz głównie sprzedają to na giełdzie, ponieważ w Polsce mamy paradoks, uwaga, w którym cena hurtowa jest wyższa od ceny detalicznej. Bo hurtowa to jest taka, która wynika po prostu z prawa popytu i podaży, natomiast detaliczna wynika z tego, że po prostu rząd reguluje, jakie mają być ceny, bo tak jak mówię, gdyby one wzrosły teraz o siedem osiem razy, to byśmy już mieli ludzi na ulicach.
Okej.
Bo chyba nie chciałbyś u siebie w mieszkaniu płacić na przykład tysiąc dwieście złotych za prąd i drugie tyle za ogrzewanie, nie?
Mhm.
Więc te ceny są regulowane. Więc w momencie, w którym dyrektywa unijna mówi o dwa tysiące dwudziestym piątym roku, żeby uwolnić te ceny energii, to wtedy może się okazać, że będziemy mieli do czynienia z prawdziwymi cenami energii i wtedy ty już wytwarzając tę energię będziesz musiał sobie odebrać w domu, a niekoniecznie sprzedać na giełdzie.
Mhm. Mhm. To jak to wszystko, co się teraz dzieje, ma się do tego, bo w informacji prasowej, którą mam przed sobą dotyczącej tej czwartej tokenizacji, napisaliście, że jednym z jej celów jest taka zwiększenie wartości tych tokenów oraz podniesienie ich atrakcyjności.
Mhm. Mhm.
Co rozumieć przez to podniesienie ich atrakcyjności?
E, To, to znaczy ma, mamy dwa parametry. Jeden to jest cena tej, tej farmy, a druga to jest cena tej kilowatogodziny. No i cena tej kilowatogodziny, no to ona zależy jakby od tego, czy ludzie chcą zużywać tę energię, czy ludzie chcą może magazynować wirtualnie, żeby ją zużyć w przyszłym roku, więc ludzie jakby no, mają prawo do tej energii, mogą zrobić z nią co uważają. I, i to wpływa na to, że dzisiaj cena to jest złoty dwadzieścia, złoty czterdzieści, ale predykcja na przyszły rok to jest dwa złote, więc ktoś może powiedzieć, dobra, to ja jej nie zużywam teraz, zużyję ją za, prawda, rok, że ona będzie droższa. Natomiast sama fotowoltaika, czyli ta moc wytwórcza, to to jest w ogóle coś, co, co nie powinno drożeć. To jest coś, co powinno tanieć, bo fotowoltaika się starzeje, w pewnym momencie się zużyje. Prawda? To nie jest coś, co nabiera na wartości, ale ona nabiera na wartości jednak, bo rosną ceny po prostu budowy tych farm fotowoltaicznych oraz rośnie jej atrakcyjność ze względu na to, że one produkują kilowatogodziny i w tym momencie to jest niesamowite, że w tym momencie no ten token C O P, który właśnie wytwarza te C K W H, który kosztował dwa lata temu cztery złote, dzisiaj już jest ponad dziesięć złotych.
Mhm.
No i to wszystko powoduje, że, że po prostu inwestycja w odnawialne źródła energii jest dobra dla planety, dobra dla gospodarki, dobra dla kieszeni.
Mhm.
Pod każdym względem to jest teraz dobra inwestycja.
Czy ceny energii twoim zdaniem będą nadal rosnąć? Bo ja dosłownie wczoraj widziałem na Twitterze już poważnych analityków wyliczenia, które wskazują, że, no, że podrożeją chyba rachunki całoroczne za, za, za prąd bodaj dwukrotnie nawet w kontekście przyszłego roku.
Mhm.
Czy to są uzasadnione obawy, czy, czy może niekoniecznie?
Po, tylko dwukrotnie podrożeją, bo w rzeczywistości nie podrożały sześcio, siedmiokrotnie, więc ciesz, cieszmy się w ogóle, że tylko dwukrotnie, a nie siedmiokrotnie. No dzisiaj jakby ceny energii to jest no taki efekt kija hokejowego, czyli takie no maksymalny skręt w górę. Przypomina to jakieś w ogóle kryptowaluty w momentach w ogóle zdobywania szczytów, tak? Więc jak patrzymy dzisiaj na cenę energii, jest, był też taki mem, co to za krypto? Nie, to ceny energii. Więc to pokazuje, że w ogóle dzieją się niesamowite rzeczy i niepokojące rzeczy, bo to pokazuje, że brakuje energii, kiedy drożeje energia, drożeje wszystko. Jako wytwórca energii cieszę się, że ceny drożeją, ale życzyłbym światu, żeby te ceny spadały. A żeby te ceny spadały, trzeba wytworzyć tyle źródeł energii, które spowodują, że jej będzie dostatecznie, żeby ona mogła się ta cena zracjonalizować. Więc jeżeli ja mam zarobić mniej kosztem tego, że ceny będą tańsze, to życzę wszystkim, żeby te ceny spadły, ale przez najbliższe pięć lat na to się nie zapowiada, ponieważ my przez dziesięć lat musimy wytwarzać te źródła energii, żeby pokryć zapotrzebowanie, które wynika ze zmian klimatycznych, zmian geopolitycznych. Także w najbliższych latach to będzie drożeć, a potem, mam nadzieję, zacznie się wszystko stabilizować.